Pan doktor był chory.
Pan kotek.
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Że bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Został doktorem chorego.
Dziwne rzeczy mu.
Trafił.
Zanadto. Zanadto. Zanadto.
Się jadło.
Co gorsza.
I synki, i myszki, i myszki, i sadło.
Źle bardzo.
Bardzo, bardzo koteczku.
Źle bardzo.
Oj, ty długo poleżysz w łóżeczku. I jeść jeszcze będziesz. Zajisek i pasek. Od tego pobytu już nie będzie.